Dzień dobry moi drodzy. W ten piękny poranek, dwudziesty czwarty dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina szósta pięćdziesiąt. Przyjechałem na startowisko, żeby chwilę polatać. Mam plany związane z tym, żeby polecieć dzisiaj nad Kozienice i nad rzepaki, zobaczyć, czy już rzepaki zaczęły robić się żółte. No i taki jest mój plan. Zobaczymy, no, co z tego planu wyjdzie. Zobaczymy, jak będzie w powietrzu. Tak więc co, nie przedłużam i zapraszamy do dzisiejszego lotu. No i właśnie wystartowaliśmy z Brzuzy. Lecę, moi drodzy, w kierunku Kozienic i aktualnie na dwustu metrach. No i spójrzcie, po prawej stronie miejscowość Stanisławice w powiecie kozienickim. Jeszcze nad tą miejscowość wrócimy w drodze powrotnej. A teraz swoje kroki, a w zasadzie skrzydła, kieruję nad Kozienice. Wlatujemy od strony południowej Kozienic i aktualnie nad osiedlem domków jednorodzinnych, gdzie pode mną znajdują się ulice Leśna, Miła, Aleja jedenastego listopada, Filtrowa. I widzimy w oddali osiedle energetyków w Kozienicach, ulicę Głowaczowską, ośrodek szkolno-wychowawczy po lewej stronie oraz szpital powiatowy. Tutaj w dole widzimy kościół przy ulicy Głowaczowskiej w parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Świętej Rodziny oraz zakłady gospodarki komunalnej w Kozienicach, centrum handlowe przy ulicy Warszawskiej, no i oczywiście osiedle energetyków wraz z ulicami Konarskiego, Skłodowskiej, Kopernika, Żeromskiego, szkołę podstawową numer trzy oraz ulicę Sportową.
Po mojej prawej stronie w dole widzicie stadion w Kozienicach. Tutaj na wprost centrum handlowe, gdzie znajduje się sklep Kaufland, Media Expert, stacja paliw i inne małe sklepiki i ulica Warszawska, która jest jedną z trzech w zasadzie albo czterech głównych ulic w Kozienicach. W dole restauracja McDonald's, pływalnia Delfin i centrum kulturalno-artystyczne oraz park wodno-rekreacyjny. Z tego, co udało mi się wyczytać w informacjach, które są zawarte w sieci, w Kozienicach jest dziesięć osiedli, a pode mną jedno z nich, po lewej stronie jest to osiedle Skarpa. Wraz z ulicą Maciejowicką, Sławną, Wiślaną i Jana Kochanowskiego. I przelatujemy nad ośrodkiem kulturalno-artystycznym. Po prawej stronie ten zielony taki budynek to pierwsze liceum ogólnokształcące, ulice Sosnowa, Maciejowicka, Piękna, Sławna i Henryka Sienkiewicza oraz wiele innych. Tak naprawdę nie jestem w stanie tutaj podczas tego jednego przelotu i filmu wymienić. No i aktualnie przelatuję nad ulicą Kochanowskiego, w dole kościół Świętego Krzyża, dworzec autobusowy, kiedyś dworzec P K S u, park, przedszkole, ulica Radomska w dole i oczywiście pałac Stanisława Augusta Poniatowskiego wraz z parkiem miejskim. A za nim widzimy stadninę koni. Spójrzmy jeszcze raz na panoramę Kozienic, zanim wrócę nad inne osiedla. A i będąc w tym miejscu, nie sposób jest nie wspomnieć o samej historii Kozienic oraz tym, że leży w południowej części województwa mazowieckiego w Dolinie Środkowej Wisły. Historycznie należało do Małopolski. Kozienice leżały na ziemi sandomierskiej, a następnie w województwie sandomierskim. Były miastem królewskim Korony Królestwa Polskiego, natomiast Kozienice stanowią obecnie część dawnej ziemi radomskiej. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym czterdziestym piątym było częścią dystryktu radomskiego. Pierwsze wzmianki natomiast o Kozienicach pochodzą z tysiąc dwieście szóstego roku. Jako ciekawostkę Powiem Wam, że istnieje wiele przekazów o pochodzeniu nazwy miasta Kozienice. Wywodzono ją od Kozieńców, legowisk saren, od dawnej nazwy rzek Zagożdżonki, Kozielniczki, jak również od legendarnego królewskiego powiedzenia na polowaniu, kiedy to król, strzelając do sarny, chybił, a wtedy dworzanie wykrzyknęli chórem Kozienic! I tak po jakimś czasie powstała nazwa Kozienice. A jeżeli będziecie się chcieli zapoznać z historią powstania Kozienic, będziecie chcieli poznać okolice, to zapraszam do publikacji, do książek, żebyście mogli sobie pogłębić wiedzę na temat tych miejsc. A teraz przenieśmy się nad osiedle Pokoju oraz Piaski, gdzie lecimy nad ulicą Hamernicką, Nowy Świat, jedną również z głównych ulic Lubelską. Oczywiście w tym miejscu chciałbym pozdrowić wszystkich mieszkańców Kozienic i okolic. Widziałem, że wiele osób mi machało podczas przelotu, także bardzo mi miło. Pode mną zakłady mleczarskie Obory, po prawej w oddali zakłady S L T. Pode mną po lewej stronie szkoła publiczna podstawowa numer cztery, ulica Młyńska i dolatuję do ulicy Lubelskiej. Jak możecie zobaczyć, aktualnie odbywa się przebudowa, remont ulicy Lubelskiej, a objazd tejże ulicy odbywa się przez ulicę Przemysłową. Jak widzimy, trwają prace w rozbudowie ulicy Lubelskiej, a odbywają się na odcinku dwa tysiące siedemset dwudziestu dwóch metrów. To jest od skrzyżowania z ulicą Lubelską oraz Radomską, od skrzyżowania przed kościołem w Janikowie z drogą gminną. Koszt zadania to blisko pięćdziesiąt milionów złotych. Jak podaje Główna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, przewidywane zakończenia robót są na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a na czas, y, nagrywania tego materiału prace nadal trwają. I postanowiłem zawrócić, ponieważ już robi się troszeczkę późno, zaczyna wiatr się rozwiewać, termika zaczyna się wzmagać, robi się troszeczkę nieprzyjemnie, ponieważ te bąble z termiki powietrznej dają o sobie znać. Jest to termika wiosenna. Ci, którzy latają, wiedzą, o czym mówię, dlatego należy już powoli zmierzać w kierunku startowiska. Przede mną targowisko w Kozienicach, dzisiaj czwartek, dlatego sporo osób tutaj w tym miejscu robi zakupy, a w drodze powrotnej spójrzcie jeszcze na, na swoją miejscowość, tym razem oświetlona bardzo ładnie od wschodzącego słońca oraz bloki na skarpie.
W drodze powrotnej lecę jeszcze wschodnim trawersem Kozienic, żeby Wam pokazać jeziorko w Kozienicach, amfiteatr, miejsce, które jest bardzo często odwiedzane przez mieszkańców i nie tylko, ośrodek rekreacyjny, a zaraz za nim osiedle Zdziczów. Ogródki działkowe tętnią życiem, przyroda, zielone lasy, czyste powietrze i przelatujemy na osiedle Polesie. Spójrzmy jeszcze raz na centrum handlowe, osiedle energetyków, pode mną szpital w Kozienicach i tam, gdzie rozpocząłem swój lot dzisiejszy do Kozienic, również go kończę, czyli od strony południowej, lecąc w kierunku wsi Stanisławice. No i dolecieliśmy do Stanisławic w powiecie kozienickim, gdzie znajduje się szkoła podstawowa publiczna, remiza Ochotniczej Straży Pożarnej oraz kościół świętego Stanisława Biskupa.
Stanisławice liczą sobie aktualnie około tysiąca mieszkańców. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem miejscowość położona była w województwie radomskim, natomiast pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku leśniczówka Stanisławice została zlikwidowana jako osobna miejscowość i weszła w skład miejscowości Stanisławice. Droga, która przebiega przez miejscowość, łączy również miejscowość Aleksandrówkę oraz Stanisławów i Ursynów w powiecie kozienickim. No i lecąc już w kierunku startowiska, widząc już nawet miejscowość Brzuzę, tutaj spójrzcie po prawej stronie, zauważyłem właśnie nad lasami duże kłęby wznoszącego się kurzu, które najprawdopodobniej wzbijają się od porywów dosyć sporych wiatru. Mogą to być również tak zwane mini trąby powietrzne, tak zwane diabły tasmańskie. Dlatego postanowiłem jak najszybciej, zanim one dotrą w rejon Brzuzy, dotrzeć pierwszy przed nimi. Dolecieliśmy cało i zdrowo do Brzuzy, a ja ze swojej strony mam prośbę, jeżeli Wam się materiał podobał, abyście zasubskrybowali kanał, postawili dzwoneczek, żebyście wiedzieli o nowych materiałach i oczywiście zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. A tymczasem wiatr jest północny i podchodzę do lądowania od południa.
No i jestem na ziemi. Udało mi się zrealizować plan. Także, moi drodzy, mieliście okazję zobaczyć swoje miasto z góry. Jestem zadowolony, że była taka możliwość. No i mam nadzieję, że kolejne miejscowości również niedługo odwiedzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie. No i do kolejnych spotkań na kanale Skrzydła Mazowsza. Cześć!